Jest dzisiaj 10 grudnia 2013 roku. Jesteśmy przed Pałacem Prezydenckim. Jest dzisiaj z nami, tak jak zawsze w tym miejscu, obrońca krzyża Janusz Zieliński. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę o kilka słów dla Telewizji Narodowej.
No cóż, to kolejna miesięcznica jest. Okazuje się, że pamięć narodowa jest bardzo głęboka. Nie wszystko funkcjonuje tak, jak należy. Jest trochę improwizacji, ale mimo wszystko głęboko w narodzie świadomość tkwi, że był taki fakt jak stan wojenny.
No właśnie, bo 10 grudnia poprzedza noc z 12 na 13 grudnia. Jest to noc, kiedy spotykamy się przed Willą Jaruzelskiego. Telewizja Narodowa swoje studio tam już otwiera o godzinie 16. Zapraszamy wszystkich. Będzie gorąca herbata, będzie poczęstunek kiełbasą. Natomiast właśnie przed chwilą namawiałem bardzo z pana Janusza Zielińskiego, żeby był. Janusz Zieliński ma swoją kartę kombatancką, martyrologiczną w stanie wojennym. Natomiast z racji, że spodziewasz się mrozu i zdrowie się nie dopisuje, nie chcesz być, ale powiedz już teraz, tutaj, przed Pałacem Prezydenckim, przy krzyżu, co się działo z tobą, kiedy stan wojenny został wprowadzony?
No cóż się zdało, na pewno wiele faktów było takich, o których jeszcze nie wiadomo. To były fakty wyreżyserowane, to były fakty wyrafinowanego działania.
Ale Janusz Zieliński był wtedy internowany, to prawda?
To nie tyle wyinternowany, to po prostu ja nie byłem związany z aparatem politycznym. Ja byłem policjantem, znaczy milicjantem byłem, czułem się policjantem, byłem milicjantem o wysokich kwalifikacjach i specjalista kryminalistyki, także musieli się ze mną liczyć, jeżeli chcieli mieć takiego fachowca.
Milicjantem. I zatrzymali się na 3 doby, łamiąc prawo chyba, tak?
To nie tak było, po prostu mnie nie wierzyli, bali się, że
I koledzy z milicji cię chcieli przytrzymać na 3 doby, tak?
więcej to było polecenie komendanta, zamknęli mnie na 3 dni na klucz w pokoju, bez dostępu do WC, bez dostępu do stołówki, bez dostępu do łóżka.
Przypomnijmy, że takie właśnie zamykanie, żeby człowiek pławił się w ekskrementach, jest to metoda, którą stosują do tej pory izraelskie służby wobec nękanych Arabów, Palestyńczyków. Także ten oto tutaj Janusz Zieliński był po 13 grudnia nękany, tak jak Palestyńczycy są nękani przez Izraelczyków dzisiejszych.
Przypomnę, że to koresponduje bardzo z tym hasłem, które jest podnoszone przez naszego kolegę Sławka Zakrzewskiego, czy Polska będzie drugą Palestyną. Czy można tak powiedzieć, że właśnie dzięki stanowi wojennemu Polska w jakiś sposób przybliżyła się do statusu Palestyny?
No powiedzmy sobie szczerze, była nadzieja, że będzie się u nas rozwijała i demokracja, i humanizm, i jednocześnie polskość będzie nad tym wszystkim kwitła. Okazuje się, że to, co nas otacza w tej chwili, to systematycznie to zmierza w kierunku totalitaryzmu. Ten totalitaryzm już jest nazywany naukowo aksamitnym. Aksamitny totalitaryzm to jest ta dewiza polityczna, która w tej chwili realizowana jest na terenie Rzeczypospolitej.
Czyli tak, przygotowujemy się do spędzenia godnego wieczoru i nocy z 12 na 13 grudnia przy Willi Jaruzelskiego. Przypomnę, że to jest ulica Ikara. Tam zgłosiliśmy zgromadzenie. Tam Komitet Upamiętnienia Ofiar Stanu Wojennego zgłosił zgromadzenie. Tam będziemy. Mam nadzieję, że jednak zdrowie dopisze naszemu przyjacielowi, polskiemu milicjantowi i policjantowi. Milicjantowi, który zawsze czuł się policjantem, Januszowi Zielińskiemu. Janusz Zieliński właśnie tutaj dostał jakąś bibułę. Co to jest? To jest krzyż zostaje w Sejmie.
No to no, prasa,
Właśnie, czyli ty też tutaj świętujesz to, co się ostatnio wydarzyło.
no było to duży sukces społeczny, bo presja i postawy spowodowały, że sąd apelacyjny oddalił ten pozew Palikota, tych wszystkich nikczemników, którzy chcieli usunąć krzyż z sali sejmowej. My jako naród, jako społeczeństwo zespoliliśmy się z tym znakiem, z tym symbolem.
I mamy tutaj już ujęcie drugiego tematu, czyli obrona krzyża w Sejmie, w Parlamencie Rzeczpospolitej. Natomiast tutaj jest trzeci temat. Widzimy dzielnych działaczy Lasu Smoleńskiego, którzy już, bo zbliża się godzina 17, przygotowują tutaj.
Przygotowują się tak.
Dzień dobry, dzień dobry, machamy. Przygotowują tutaj sprzęt i będzie nagłośnienie, także będzie bardzo dobrze słyszalny właśnie Las Smoleński. Tutaj właśnie w tym miejscu widzimy tutaj ludzie filmują, spotykają się, jest krzyż ułożony z lampek, jest biało-czerwona flaga, jest wspomnienie tych, którzy zginęli 9 kwietnia i widzimy, że tak to właśnie wygląda.
Wierni tradycji swojej są. Odtworzony.
Widzimy techników, którzy przygotowują od strony technicznej spotkanie. Dla Telewizji Narodowej sprzed Pałacu Prezydenckiego realizował relację Eugeniusz Sendecki.